Chyba popełniłem największy błąd w swoim życiu i chcę, żebyście byli ze mną brutalnie szczerzy. Dzień trzeci budowania fabryki pierożków od zera. Kiedyś wszystko szło świetnie. Sprzedaż rosła, biznes się rozwijał i naprawdę myślałem, że mam wszystko pod kontrolą. Ale w głębi duszy wiedziałem, że coś jest nie tak. Popyt rósł szybciej, niż byliśmy w stanie to ogarnąć, a ja i tak się wahałem. Ciągle powtarzałem sobie, jeszcze nie teraz. Poczekaj trochę. Właśnie wtedy powinienem był działać. Miałem szansę zamówić maszynę, która mogła zmienić wszystko, ale tego nie zrobiłem. Bałem się, że ludzie uznają to za zbyt pochopną decyzję i szczerze, nie chciałem za bardzo naciskać na inwestora, więc zagrałem bezpiecznie. I to właśnie ta decyzja prześladuje mnie teraz. Gdybym wtedy po prostu kliknął ekspresowa dostawa, wszystko wyglądałoby dziś inaczej. Zamiast tego mój biznes jest praktycznie wstrzymany, a ja czekam, aż maszyna w końcu dotrze. W tym tygodniu kończymy ostatnie zamówienia, a po środzie zaczyna się przeprowadzka, remonty i totalny chaos. Bez produkcji, bez sprzedaży, tylko budowanie wszystkiego od nowa. To frustrujące, ale chyba tak to właśnie wygląda, kiedy grasz zbyt ostrożnie. Teraz powiedzcie szczerze, czy wtedy podjąłem dobrą decyzję, czy to naprawdę był największy błąd mojego biznesowego życia?